Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i tak jak Wam obiecałem, zaczynamy cykl kilku materiałów, które będę chciał dla Was nagrać i przedstawić e, oczywiście z pobytu w Radomiu. I pierwszym takim miejscem, które jest, no tak jak powiedziałem, trafiłem na komiksariat, ale wszystko się oczywiście udało jak najbardziej. Wypuścili mnie, choć z drugiej strony przyznam szczerze, ja wchodząc tam nie chciałem i tak wychodzić, ale śmiechem żartem. Tak prezentuje się nam sklep z zewnątrz, ale to, co jest wewnątrz, to dopiero jest totalny wypas, więc przejdźmy i sami przekonajcie się, jak naprawdę prezentuje nam się to wszystko w środku. Dobra, zaczynamy sprawdzać ofertę komiksariatu. Także przejdziemy po wszystkich półeczkach, abyście mogli zobaczyć, co się tutaj znajduje i kto wie, może skorzystać z ich oferty i coś u nich sobie kupić. Jak widzimy, troszkę tego jest. Przede wszystkim warto wspomnieć o tym, że sklep cały czas idzie naprzeciwko fanom i ku mojemu zaskoczeniu, kiedy wszedłem do środka, mają też bardzo dużo mang, o czym sam się, prawda, przekonałem, gdyż często mnie prosicie o to, aby nagrywać trochę tego więcej na kanale. Wiem, wiem, są osoby, które mang nie lubią, ale nie jestem w stanie, jak to kiedyś jeden z moich widzów powiedział, dogodzić każdemu, więc myślę, że mi wybaczycie. Tutaj oczywiście tych mang będzie zdecydowanie mniej, ale też mamy same złoto. Udało mi się też dowiedzieć, że to, że w obecnej chwili nie ma jakichś komiksów w ofercie komiksariatu na półkach, które teraz przeglądamy, bądź ewentualnie jakichś wydawców, nie znaczy to, że to się nie zmieni, gdyż sami właściciele powiedzieli, że cały czas nad tym pracują, cały czas chcą, aby oferta sklepu była coraz większa, coraz bardziej atrakcyjna, a jednocześnie konkurencyjna, więc myślę, że jest to kwestią czasu, kiedy zawitają na ich półki sklepowe inni wydawcy.
Dodatkowo pokazuję też tylko to, że dbają o swój produkt, aby był jak najwyższej jakości z prostego względu. Jeśli zauważyliście, komiksariat to i muszą być kraty, więc kraty jak najbardziej są, ale oczywiście jeżeli chcielibyście jakiś komiks sobie zobaczyć, jak wygląda choćby przykładowa okładka, zawsze możemy sobie otworzyć, tak jak ja to teraz zrobiłem, i sprawdzić. Dodatkowo chciałbym dodać i pokazać, że komiksariat nie ogranicza się tylko do samych komiksów, ale jest też pewien, że tak powiem, zakres gadżetów, czyli obrazy, albo muszę teraz przeskoczyć, szybko wam pokazać kubki z Batmanem. Oczywiście kiedy wszedłem do sklepu i zobaczyłem, <laughs> że są, no biję się z myślami, czy czegoś takiego sobie nie kupić, choć tych kubków mam już zdecydowanie za dużo, ale znalazłem coś, co dziś na pewno zabiorę ze sobą. Batman Noir i jest to Wieczna Żałoba. Komiks, który jest cholernie trudno dostępny, a niektórzy, no, tak jak to jeden z moich widzów napisał kiedyś w komentarzu, są ceny absurdalne, a tutaj mi się uda go nabyć w normalnej cenie, co oczywiście też uczynię, więc sami widzicie, warto czasami zaglądać do takich miejsc, bo można trafić perełki, które no, są już trudniej dostępne. Dodatkowo sami spójrzcie, jeżeli zabolą was nogi, myślę, że osoba, która będzie w danym momencie w sklepie, pozwoli wam chwilę usiąść, aby emocje opadły. Ja tam sam czuję teraz, jak to wszystko w głowie mi buzuje, jak mi ciśnienie skacze, bo jestem w miejscu, z którego bym przynajmniej przez tydzień nie wychodził. Chyba żebym, nie wiem, kupić sobie coś do jedzenia. Ale jeżeli ktoś by mi to jedzenie przynosił, to po co wychodzić, jeżeli jest coś tak wspaniałego? Ba, tutaj jest druga część e, komiksów mangowych, czy komiksów mangowych. Manga to inaczej komiks. Ktoś ostatnio poprawiał w komentarzu jednego z moich widzów i też jest tego bardzo dużo. Znajdziecie tutaj wszystko, dosłownie, nawet Komiksy gejowskie, że tak pozwolę sobie użyć określenia, więc każdy ma jakieś preferencje i kiedy tutaj wszedłem, to naprawdę złapałem się za głowę z prostego względu. Tak jak wspomniałem na początku swojego materiału, próbuję trochę uderzyć w świat mangi na waszą prośbę i zobaczyłem to wszystko, mówię, wow, od czego by tu zacząć? Oczywiście zaczynam od Edenu. Dziękuję jednemu z moich widzów, który polecił mi tą mangę. No i chyba jesteś zadowolony, bo widziałem w komentarzu, że wspomniałeś o tym, ciesząc się, że twoja polecajka się sprawdziła. Tak, powiem ci, że się sprawdziła. Jestem w trakcie czytania tej mangi, bo jak wiemy, jest ona dość pokaźnych rozmiarów, jeśli chodzi o ilość stron i zdecydowanie przypadła mi do gustu. Nie wykluczam, że będę chciał nabyć całość. Tutaj mamy też oczywiście, gdybyście chcieli jakieś przypinki, dodatki, więc naprawdę jest bardzo, bardzo miło. O, a tutaj mamy przysięgę od wydawnictwa Lost in Time, czyli jeden z całkiem niedawnych materiałów, jaki dla Was publikowałem. Sami spójrzcie, jak to wspaniale wygląda. Nie jeden by chciał po prostu mieć taki pokój, prawda? A na koniec sobie pozwolę pokazać to. Prawda, że rewelacyjne? No i oczywiście pani Beata, bardzo sympatyczna osoba, która pewnie serdecznie pozdrawia widzów kanału Lubię Komiksy.
Zapraszamy do naszego sklepu.
Dobra, to wszystko. Tak się prezentuje komiksariat. Powiem wam szczerze, że jestem tu już półtorej godziny i nie chce mi się wychodzić. Najchętniej bym tutaj został przynajmniej do wieczora. No ale niestety, mamy jeszcze inne rzeczy dzisiaj do zrobienia. Przede wszystkim ważne spotkanie w sprawie tego, czego wam jeszcze nie zdradziłem, ale następny film pewnie to już wam wyjaśni. Plus spotkanie z jednym z moich, jednych największych chyba widzów, fanów wręcz powinienem powiedzieć, który ma mnie dzisiaj zabrać prawdopodobnie na najlepszy kebab w mieście. To się jeszcze okaże. Oczywiście będę starał się być bardzo surowy w ocenie, ale też nie będę udawał, jeżeli faktycznie mi posmakuje. A co do komiksariatu, Na dole w opisie znajdziecie ewentualnie linki, gdyby ktoś chciał wejść na sklep i sobie coś nabyć. Myślę, że warto. Przemiła obsługa i rewelacyjny klimat. Naprawdę ciepło i tak komiksowo. Więc tyle z mojej strony, jeśli chodzi o komiksariat. Dziękuję Wam bardzo. Oczywiście nie zapominajcie o tym, że na dole w opisie też macie linki do moich mediów, gdzie możecie dołączyć. Wtedy można też i mnie ewentualnie wesprzeć, bądź też nawiązać współpracę, jeżeli działacie w komiksach. Subskrypcja i gdzieś tutaj na górze dzwonek. Będziecie wtedy informowani na bieżąco, że na moim kanale pojawiły się jakieś materiały, takie choćby nawet jak ten, bo wtedy Wam to nie umknie, więc trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!